Nie.
Stuwa za wbicie ascendanta? Damn.
Nie samochody. Ma pieniądze od babci. O, drzwi mu zajebałem.
O, no okej, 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 może być, może być. Fajny pojazd swoją drogą. Uważam, że ten pojazd jest bardzo kreatywny. Jeździł, kurwa. <laughs> Dobra, to nie, to jest niecodzienny widok.
Ja pierdolę. Kurwa, Transformer, to on jest kurwa no Transformer się kutasa zrobił, nie?
U mnie się nie zespiło.
A.
Teraz zabiła pacjenta na oczach.
Ty, co jest?
Jest ducho pierwszej. Ty, bo ma, to my mamy... Ej, co, co mi się dzieje? Nie, siema. Ogólnie to nie wiem.
Serio?
Nie wiem, co tu się dzieje. Eee!
Koksa.
Ulica latająca.
O, psiarnia latająca.
Ja pierdolę, jak to działa?
Patrzcie na mojego streama, co tu się dzieje?
<laughs> Ty nie ma streama.
Czemu, czemu mi level spada cały czas?
Mi też spadał właśnie.
What the fuck?
<laughs> Bo wykryto u ciebie autyzm. <laughs> No ja wjeżdżam na to.
Dobra, nie chce mi się tego czytać.
Ej, co jest? Ty, wierzę z tego, to jest opętane. E.
Co jest, kurwa?
A co, u ciebie inaczej to się postawiło?
U mnie jest pod kątem, nie? What?
Ej, co ten M P C to robi? Wyjeżdża
Jakby... Jak ty to kurwa robisz?
No fajnie, że ty ma... Stare napady najlepsze.
Aha!
Ja pierdolę.
Ja myślałem, że przeżyliśmy. No to chuj było.
A to jest mining pit. Coś tu mogę zrobić. Why? Why?
Mm.
Po co?
Why?
Nic nie umiem, to po co?
A, a sorry! Myślałem, że to jest quest!
Hmm. To jest debil, to jest debil, kurwa.
Dobra. Ej, wypierdalamy go za, wypierdalamy go za debili.
Myślałem, że to jest quest.
Piękne.
O kurwa.
Chłopie. Masz doświadczenia. Co jest? Coach. Albo coach mi się zjebał.
No. Gdzie on jest?
Widzisz tam coacha na dole?
Nie, nie widzę go w ogóle.
Czemu, czemu mi się coach zjebał? What the...
Mam sześćdziesiąt dwa H P.
No to dawaj.
Biegnę. Trzy, cztery.
O ja pierdolę. To... What? Ej, ej, o, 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 dobra, dobra, może być, może być.
Kurwa. Wow! Pierwszy raz widziałem taki bug. Ja się go umyję.
Czekaj. Tutaj mamy tą wspinaczkę tam na górze.
Coś tak patrzy. Giniesz. Czemu wymagana lina? Weźmy to przetnij to gówno.
A spróbujmy tak zrobić.
Zwiążesz go.
Związałem.
Gin, dupo głupi. Ej, co jest?
What, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Czekaj, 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 ty.
Gin. Eee.
Czekaj, what the hell?
Ale ma knagę. Patrz na tego.
No to żeś żeś powiedział.
Masz jeszcze drugie?
E, nie, to wtedy ja sam nie ujdę.
Dobra, no to cóż, kurwa, złapię go tak i...
Ewentualnie jedno, jedno dziecko zjem. <laughs> Kurwa, i jedno mięso zjem.
Ja pierdolę, klipuj, klipuj.
<laughs> Uważaj.
Uwaga, uwaga.
O!
Masz?
Tak, to nie jest aligator.
Wiem, żartowałem sobie przez ten cały czas.
Ja rozumiem ciebie. Ale to jebany.
Good looking, handsome. Nie no, tyle tylko.
Myślę głęboko, że nie. Nie, nie.
Co się stało?
Czekaj, co? Czekaj, sobie klipa z tego.
By znaleźć tę ostatnią legendę i być może ich chatkę. Puma, puma, uważaj. Oberwał? Dobra.
Co jest z nią?
Liczę na glicze, no cóż. Mi się wydaje, że ona lubi te posmyrać nogą do drzewa. O, ale dobrze. Daj mi kurwa wejść.
Też wierzę w ciebie.
Patrz na to.
A się pluskasz.
Ja pierdolę, czuję się jak jakiś mały chuj w, w brodziku. Wejdź na to.
Weź to wybij! Wybij! Nie, my nie wygramy, kurna, nie? Wygrywa...
O! Wróciliśmy do gry.
Chyba wykrakamy.
O, delikatnie, pięknie.
Aj, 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 aj. Zawsze.
Dobrze.
Aj.
O ja pierdolę.
O,
Dobra była taktyka.
Dobrze.
Prosto w górę.
Spierdalaj od tej piłki.
Znaczy wiesz, no Tuska, ja tam nie wiem.
Nie mam nitra.
Wypierdalaj.
Wypier, papa.
Jak ja tego nie uderzyłem?
Dawaj. Miner! Ale on poleciał. Będzie? Nie, poprzeczka. Dawaj, Tomek. Jest? Nie! Miner, dawaj!
A, Miner zrobił.
Dobrze, do bramki leci, dobrze.
Ma...
Ja lecę po busta.
Jego chyba... <laughs> Wszyscy pojechali.
Muszę się cofać, bo busta nie mam. Co to było?
Jaka czołówa!
Ale mo... Kurde.
No proszę.
Ej, what? To było dobre, ty.
Ja pierdolę. No jedną łapą się musisz chujnąć. Uuu, ty, jaki Spider-Man.
Łatwo, proste, że tak.
<laughs> Co się gapisz?
A, sorry. No, dobrze, dobrze. O tam. Prędzej. O!
O!
Dobra, udało się.
Okej.
Mocniej.
Dobrze, dobrze. Dobrze,
Nie, ale mówię ci, to jest taki poziom, że nawet nie możesz nic mówić, więc pozdrawiam.
No dobra, ale ty gadałeś, że ona strasznie jęczała.
No, ale nic nie mówiła, bo nie, bo nie była w stanie chyba, kurwa.
Nie, to w takim, no to, to, to jest na luzie.
Kurwo!
Trzeba było jej zakryć mordę. Proste, proste.
Czemu ci kot tam wszedł, Miner?
Dobra, ale ty, dobra, ale ty nie wiesz. Więc
Nie zgadzam się.
Ja nie wiem.
I trzydzieści siedem. Spadną do dziury. Kurwa, pomocy.
No.
Leżysz na plecach.
Kurwa. Mówiłem, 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 mówiłem.
Ten plane jest dla frajerów. Nie wiem, jak się to
Co ten gówno tutaj kurwa chodzi? Skąd się wziąłeś zasrańcu zajeb... Na chuj mi kradniesz kołodziej.
Kołodziej!
Ej, bo... Bo mi kołodziej umrze teraz.
No nie umrze ci kołodziej. Kołodziej się nie dusi.
Ale kołodzieje się nie... <laughs> Kołodzieje się nie duszą.
Kołodziej się buja.
Kołodziej... Co?
Musisz podejść pod nią. E...
Nie podchodź pode mnie.
I teraz ona musi zejść niżej. Będzie lizu lizu.
Niżej.
Lizu się rowa. Miner czeka. On czeka, on czeka.
Ale to w takim wypadku musimy iść na nogach. Wiesz. Jedz sobie, bo trochę takie niewyleczone jest.
Czekaj, bo slow motion mam.
Świeci, jak psu jajca. Ojej, mamy kolejną kolonię chyba. A nie, to jest kelp. Dobrze. Słuchaj, jak co, to będziemy tutaj mieć przyjacieli, tak więc musimy być gotowi. Ojej, jest tutaj bardzo dużo przyjacieli. Musimy się ich pozbyć.
To się pozbywaj, nie
A, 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 to są, to jest dwóch, to jest dwóch, to jest dwóch. Pomocy.